Dzień dobry, w dzisiejszym odcinku zajmiemy się modułem GSM GPRS SIM900A. Jest to moduł dostępny w sprzedaży w naszym sklepie elektroweb.pl. Literka A na końcu oznacza, że jest to moduł przeznaczony na rynki azjatyckie. Stąd domyślnie po podłączeniu u nas i włożeniu polskiej karty SIM nie będzie on prawidłowo działał, nie połączy się z siecią operatora i konieczna jest zmiana firmware'u. I dzisiaj zmienimy firmware, sprawdzimy, czy to wszystko działa. Do zmiany firmware'u będę używał konwertera FT232RL, dostępny również w naszej ofercie. Posiada on zworkę, dzięki której możemy przestawić napięcie pomiędzy 5 V a 3,3 V. Ustawiamy ją w pozycji lewej, czyli na 5 V, ponieważ ten moduł jest dość prądożerny i na 3,3 V mógłby prawidłowo nie zadziałać. I teraz jak to wszystko prawidłowo podpiąć? Więc tak, od góry, drugi od góry to jest pin RX i TX. I podpinamy to do naszego modułu naprzemiennie, czyli RX tutaj podpinamy do TX w module. Najpierw RX podpinamy w miejsce TX 5V, czyli 5VT. Kolejno mamy TX niebieski, czyli TX podpinamy tutaj do RX 5V. Kolejno wyprowadzenie zasilania, czyli tak VCC, VCC trzeci niebieski podpinamy tutaj do VCC. I ground, czyli masę podpinamy obok do ground. Ja już wcześniej wkręciłem tutaj antenkę oraz zainstalowałem kartę SIM polskiego operatora. Aby sprawdzić, czy wszystko działa ponownie, podpinam zasilanie z laptopa do naszego konwertera.
Więc tak, konwerter świeci, lampki na module również się zaświeciły, więc pierwsze koty za płoty. Moduł jest podpięty do zasilania. I teraz jak zrobić, żeby sprawdzić, czy wszystko jest prawidłowo podpięte i reaguje on na komendy. Przenosimy się do naszego środowiska Arduino IDE.
W środowisku Arduino IDE wybieramy sobie narzędzia i ustawiamy port, do którego podpięte jest nasze urządzenie. Ja to mam dwa porty, więc to jest na pewno nie Bluetooth, USB serial. Zanim jeszcze to zrobimy, może się okazać, że będziecie musieli zainstalować sterowniki. Sterowniki można ściągnąć ze strony FTDI Chip. Wchodzimy sobie w Drivers, VCP, czyli Virtual COM Port i w zależności od tego, jaki posiadamy system, instalujemy sterowniki. W nowszych Windowsach nie zawsze jest to konieczne, ale w razie czego wiecie, gdzie ich szukać. Wracamy do naszego Arduino. Wybieramy prawidłowy port. Uruchamiamy szeregowy monitor. I ważne, jeżeli macie Windows, ważne, żeby tutaj sobie ustawić zarówno NL i CR. Chodzi tutaj o znaki końca i początku linii, ponieważ muszą one być dodane, żeby moduł odpowiednio zadziałał. I teraz tak, piszemy AT i dostajemy odpowiedź OK. To znaczy, że jest komunikacja z naszym modułem. Jedyne co, to nie będziemy mogli teraz wykryć, czy podpiął się do jakiego operatora. Czy jesteśmy podpięci do sieci, czy nie. Będzie wskazywać, że nie znaleziono żadnej sieci i dlatego będziemy musieli zrobić upgrade. Jak to zrobić, pokażę Wam. Przenosimy się do systemu Windows i tam wszystko krok po kroku będziemy pokazywać. Uruchamiamy program, który możecie ściągnąć w paczce razem z odpowiednim firmware'em. Wszystko będzie w linku pod tym filmikiem i na naszym blogu. Ja już mam wybrany odpowiedni plik, mam też wybrany odpowiedni COM i teraz klikam, żeby to załadować. Aby wszystko potoczyło się prawidłowo, potrzebujemy zrobić teraz szybką zworkę. Robimy zworkę reset z ground i rozpoczyna się ładowanie plików. Będzie to chwilę trwało, na oko około 4 minuty, także możemy się rozsiąść wygodnie w fotelu i czekać, aż wszystko poprawnie się zakończy. Ze swojej strony jeszcze tylko mogę powiedzieć, że można komendą AT w swoim module, jeśli nie kupiliście go u nas, sprawdzić, jaki dotychczas macie rodzaj firmware'u i tam na końcu są takie SIM9A i zazwyczaj jest taka cyferka 32 lub 64. Warto przy wyborze firmware'u zwrócić na to uwagę, ponieważ są to pliki
Jest to bardzo ważne przy wyborze po prostu kolejnego softu, przy wgrywaniu może coś pójść nie tak. Jeżeli macie 32 aktualnie, a będziecie próbować 64 władować, to może się to wszystko zakończyć fiaskiem. Teraz następuje wgrywanie. Na filmiku mamy przyspieszony czas razy 1000, u Was to będzie około 3-4 minutki i po wszystkim powinniśmy czekać na komunikat, że zakończyło się wszystko sukcesem. Download done. Na to czekaliśmy, czyli sprawa zakończyła się pozytywnie. Mamy już nowy firmware w naszym SIM900A. Teraz możemy wsadzić kartę SIM polskiego operatora i w Arduino IDE sprawdzić, czy łączy się z siecią. Po prawidłowym wgraniu softu przechodzimy ponownie do Arduino IDE. Radzę jeszcze odłączyć zasilanie i podłączyć na nowo do naszego modułu SIM900A, po to, żeby zdążył się zrestartować. Wybieramy znowu do poprawny port, szeregowy monitor. Sprawdzamy sobie wartość, szybkość transmisji AT. Modem odpowiada, że wszystko jest w porządku. I teraz możemy sprawdzić, czy jesteśmy połączeni komendą AT COPS znak zapytania i widzimy, że jesteśmy już poprawnie zalogowani do sieci Play. Paczkę z firmware'em i program do wgrania możecie znaleźć na naszym blogu, tak samo jak dokładny opis. Zapraszamy do subskrypcji tego kanału oraz do zakupów w naszym sklepie. Dziękuję, pozdrawiam.